Tomasz Bełech zaprezentował swoje rzeźby w B W A Galerii Zamojskiej.
Tomasz Bełech urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Zamościu. Jest absolwentem Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Zamościu. Ukończył studia na Wydziale Rzeźby Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Dyplom z medalem w pracowni profesora Jerzego Nowakowskiego w dwa tysiące pierwszym roku. Nauczyciel Liceum Plastycznego imienia Bernarda Morando w Zamościu. Tworzy w dziedzinie rzeźby i rysunku. W B W A Galerii Zamojskiej możemy podziwiać jego wystawę rzeźb w metalu.
Skończyłem Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie yy, i skończyłem rzeźbę. A dlaczego w metalu? Bo to jest ciekawy materiał. No, pracuję też w liceum plastycznym, gdzie pracuję z drewnem, z młodzieżą i być może trochę, no może nie znudziłem się, ale no, ch- chciałbym też coś innego, prawda, z, robić, a metal jest takim bardzo fajnym, ciekawym i przyjemnym materiałem. Bardzo przyjemnym.
Wśród nich pojawiają się wizerunki zatopionych okrętów, koń trojański, alegoryczne ludzkie postacie czy popiersia. Formy na wskroś ekspresyjne i dynamiczne powstają z kontrastowo zestawionych materiałów metalowych, prętów, brązu i kolorowego kamienia.
No nie powiem, że jest główny temat, bo, bo te tematy są różne, chociaż y, myślę, że głównym tematem jest tutaj człowiek w tej drugiej sali, bo są dwie sale troszkę y, różne od siebie. Y, przede wszystkim jednak y, rzeźba w metalu, oczywiście uzupełniona tutaj rysunkami, które widzimy. No ale no jak sama nazwa tej wystawy wskazuje, jest to rzeźba, prawda?
Te unikatowe formy pozostawiają pewien margines niedopowiedzenia. Artysta bawi się materią rzeźbiarską, tworząc jednocześnie przestrzeń dla ludzkiej wyobraźni.